Witajcie w kolejnym odcinku Plantsrus TV. W tym odcinku przybliżę Wam temat irgi. Irga to krzew bardzo chętnie sadzony w naszych ogrodach, dlatego że jest bardzo prosty w uprawie oraz ma niesamowite uroki dekoracyjne. Są to przeważnie rośliny niewymagające, rosnące na ubogich glebach. Irga może być rośliną okrywową, żywopłotową, wykorzystywaną na skarpach oraz na ogródkach skalnych. Irgi zimnozielone możemy sadzić w miejscach nasłonecznionych oraz półcienistych. Natomiast odmiany niezimnozielone zdecydowanie lepiej preferują stanowiska nasłonecznione. Bardzo ważną rzeczą w przypadku irgi jest to, żeby sadzić ją w miejscach suchych, dlatego że nie znosi nadmiaru wilgoci. Irga nie wymaga regularnego cięcia. Natomiast jeśli chcemy ograniczyć jej rozrost, wystarczy, że przytniemy ją do starego drewna. Irgi zimozielone obcinamy w marcu oraz kwietniu, aby pobudzić je do wzrostu. Obcinamy głównie martwe fragmenty pędów oraz miejsca za bardzo rozrośnięte. Jeśli chodzi o gatunki, w tym momencie pojawiają się różne rodzaje irgi. Jeśli dotrwaliście do końca, zostawcie komentarz w opisie ze swoją ulubioną irgą.